Kto zna metodę BSM?
Już tutaj pan Piotr Lewandowski, przekazuje mu mikrofon. Proszę mi przypomnieć na koniec, żebym wręczył od Indigo Book książkę. I już tutaj dajemy pana. Zaczynamy wykład.
Dobrze. Dzień dobry Państwu. Znacie?
Tak.
Ile osób? Raz, dwa, trzy.
Na energię.
No połowa, połowa. Nieźle. A ktoś się wyleczył?
Właśnie to jest,
Pani się wyleczyła?
że pomału wchodzimy
Pani się wyleczyła z czego?
Z bólu głowy.
Z bólu głowy.
I ząb, tak. Który jest do wyrwania.
To pani podejdzie i pani powie o tym.
O kurde.
przed cukrzycą. Kolejną rzeczą
Bolała mnie głowa, tak, i ząb, i dowiedziałem się o metodzie.
Bolała mnie głowa od długiego czasu. I kiedyś miałam tak, mówię, mam tą wiedzę i innym to po prostu proponuję, a sama nie używam. I wyjęłam sobie tabletkę zieloną taką na ból głowy i mówię, okej, tableteczka patrzy na mnie, a ja sobie przyłożyłam odpowiednio ręce i raz 15 minut mówię, o kurczę, trochę lepiej. Mówię, ale czy to możliwe? Potem mówię sobie, a jeszcze raz przyłożę. I tak ze 3 razy ból, potworny ból głowy wtedy minął mi. A ząb to mam go do wyrwania, ale także korzeń chcę ratować, więc na razie go tak traktuję tego.
To się...
I właśnie zgorzel była, nie? Czyli spuchł mi. Spuchł mi po prostu, no do tej pory jest dobrze, no i tak będę musiała go usunąć, bo już się nie da nic...
Nie, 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 zgorzel wyjdzie. Jak będzie pani, jak się pani zaprze, bo był pan, który <laughs> trzymał na zgorzel, to jest nie do usunięcia bez operacji, a jednak zgorzel sam organizm wypycha, wszystkie trucizny organizm wypycha i zdrowiejemy i
Tak, tak. Ja jestem żywym dowodem i naprawdę polecam, bo ja jestem zafascynowana wręcz tym.
już bólu głowy nie ma.
Nie, nie ma, nie ma. <laughs>
Bardzo pani dziękujemy. Proszę Państwa, <clears throat> z tą metodą, proszę Państwa, to tak, mogę powiedzieć, że ja się urodziłem, bo rozpowszechniam już ją 45 lat.
Interesują się właściwościami aloesu, mówi, że jeżeli
Książek się rozeszło 1 350 000, tutaj jest napisane, a nawet więcej. Tylko <clears throat> lata prosperity to były lata 90., proszę Państwa, i wcześniej już te osoby są starsze.
Bakterii. A więc również
Część, nawet większość bym powiedział, nie ma internetu.
będziemy pili, to
Sami się leczą, <clears throat> leczą swoje rodziny i musimy pamiętać, że Polska ma 40 milionów ludzi.
substancja roślina bioaktywnych substancji,
To co to jest, jeżeli się rozpowszechni na przykład <clears throat> 2 miliony książek, a wyleczy się kilkaset tysięcy osób.
7, a też jest uważany za zioło dobroczynne. Nasze komórki adaptują sobie
Niewiele to dla innych da, dlatego że po pierwsze ciężko jest przekazać informację o tej metodzie, bo zwykle na początku to ludzie wyśmieją, co ja mam leczyć, jak mam rękę na głowie trzymać i się wyleczę.
jest potrzebne. Które do mnie przychodzą, a mianowicie
I tak jak pani <laughs> miała pastylkę, ale tej pastylki nie wzięła, tylko sobie sprawdziła, czy metoda pomoże i pomoże.
to jest naturalne mydło. On, te naturalne mydło przede wszystkim
I pomogła. A to jest, proszę Państwa, wielkie odkrycie,
naszego jelita, ale również
wielka wiedza, którą otrzymaliśmy od Boga i która jest ukrywana, trzymana w tajemnicy, bo ta wiedza polega tylko na tym, że wyrównujemy tak zwane boskie pole życie, pole life, odkryte przez doktora Bura i doktora Flopa w Instytucie Wiary w latach 40.
kosmki jelitowe są, proszę Państwa, odbywa się tylko dosłownie a na przykład dużego kosmku organizmu 4-5-krotnie więcej.
Na zasadzie różnicy potencjałów on <clears throat> zmierzył pole elektromagnetyczne u osoby zdrowej i u osoby chorej i zauważył, że to pole elektromagnetyczne, jak ktoś jest chory, to proszę Państwa,
W naszych jelitach mas kałowy. I to wszystko zalega.
jak jest nieprawidłowe, to człowiek choruje.
Tworzą się wszelkiego rodzaju
Zgłosił to oczywiście do władz medycznych, bo to był przecież profesor, wykładowca, doktorant, doktor Bur.
który niestety jeżeli chodzi o śmiertelność Polaków, no ale
Ale oni go wszyscy zlekceważyli
więc tutaj, oczywiście tutaj
z prostej przyczyny. Zorientowali się, proszę Państwa, że wystarczy wyrównać to pole elektromagnetyczne i nie trzeba będzie brać leku.
substancją, która również zawiera kwas masłowy, a kwas masłowy
Jeżeli mamy pole elektromagnetyczne prawidłowe, to czy chcemy, czy nie chcemy, musimy się leczyć. Przyłożymy rękę do głowy, do ośrodka, który zawiaduje chorą częścią ciała.
to orzechy, najlepsze, orzechy również zawierają ten kwas masłowy.
No nie wiem, czy to się uda,
Jest wykorzystywany przez nasz organizm po to, żeby na przykład stworzyć tak
ale bo jak tu mówią i tu mówią, <laughs>
gamma aminokwasowy,
damy sobie radę.
nam na przykład i się po prostu w nocy
Proszę Państwa, tutaj w książce Państwo macie schematy mózgu.
też jeszcze mówić na temat Na temat znaczenia snu, bo sen tutaj jest też dla nas bardzo istotną rzeczą, bo jeżeli my wysypiamy dobrze, nasza wątroba nas regeneruje, a my dla nas wtedy również wstajemy z dobrą cały dzień.
O. Przód, tył mózgu, zakrywamy te ośrodki układu centralnego, ośrodki czuciowe i trzymamy rękę. Nic więcej. Możemy sobie telewizję oglądać, robić co chcemy. Proszę Państwa, <coughs> i będziemy się leczyć.
Natomiast znaczenie
Może nam ręce ktoś inny też trzymać.
ja prowadzę wywiad z osobą, zawsze pytam, jak ta osoba śpi.
Proszę Państwa, no nie ma nic prostszego. Nie mamy prostszych zasad.
Bardzo często jest tak, że mówi, że
A co się okazuje, wykorzystujemy tutaj.
a więc jest to sygnał, jeżeli Państwo się budzicie w tych godzinach, to znaczy, że Wasza wątroba nie dostaje glikogenu, bo Wasze jelita są zanieczyszczone i wchłanianie jest bardzo małe, a więc ta wątroba nie ma tych substancji, którymi Was może po prostu regenerować.
No, co jest potrzebne w łonie matki i jajku, jak usiądzie kura na nim? Ciepło i wilgotność. Stałe ciepło i wilgotność. Tylko żeby <clears throat> urodził się człowiek z zarodka, no to trzeba 9 miesięcy cieplej wilgotności pobyć.
Gdybyśmy Ola niestety <laughs> nie da mi dalej mówić, ale niemniej jednak ja tutaj z telewizją VTV, jeżeli Państwo będziecie chcieli więcej dowiedzieć się o moich spostrzeżeniach zapraszam Państwa na tam
Natomiast, proszę Państwa, kura usiądzie na jajku, kilkanaście dni, wyskakuje kurczak. Mamy tutaj ciepło i wilgotność, tak? I głowa paruje, jest względnie ciepła i ręce. My już jesteśmy żywym organizmem, już jesteśmy zbudowani.
Tam wiele wstąpień.
Więc nam wystarczy 20 minut, proszę Państwa, podtrzymać rękę na głowie i jak na przykład jest rana na nodze czy na ręku, to będziemy widzieć, jak się goi.
Jeżeli Państwo będą ciekawi, natomiast tutaj mam na stanowisko namiot zielony. Gdybyście Państwo chcieli jeszcze coś na ten temat dokładniej dowiedzieć się, to bardzo zapraszam na stoisko.
Czy chcemy, czy nie chcemy. Proszę Państwa, <coughs> widzimy, zaczerwienienie mija, oparzenie też, na oparzeniach też najbardziej to można zobaczyć.
Dziękuję Państwu za uwagę. Gdybyście Państwo chcieli, będę podam swój numer telefonu 535 527.
Także ci wszyscy, którzy nie mają książki, są po prostu biedni bardzo.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i poświęcony czas. Dziękuję bardzo.
Bo nie wiedzą, że w prosty sposób możemy się wyleczyć. Również, proszę Państwa, nowotwory trzustki, wątroby, płuc będą znikać w oczach. No powiedzmy sobie miesiąc, półtora miesiąca czasu nie ma nowotworu. Tylko są pewne zastrzeżenia, bo metoda jak działa, to im może zaszkodzić. Są pewne warunki stosowania tej metody. Od tego jest to moje wydanie książki. Z tego względu, że ja cały czas śledziłem, co się dzieje, jak metoda działa, żeby była bezpieczna. I w uwagach ogólnych, i we wskazaniach i przeciwwskazaniach dodałem w nowym wydaniu książki, to najnowsze jest z 22 roku, nowe informacje. No na przykład takie, że nie może być nowotwór na aorcie lub tętnicy, bo one pękną. Tak? Śmierć. Więc <clears throat> musimy dokładnie wiedzieć i zdiagnozować u lekarza, Mieć dobrą diagnozę medyczną, szczególnie przy nowotworach. Kiedy stosować? Też nie możemy na przykład stosować przy glejaku.
Dzień dobry. Witam serdecznie Państwa.
Dlatego, że proszę Państwa, glejak, co się dzieje z glejakiem?
Ja na wstępie chciałem powiedzieć troszeczkę o tym pięknym wydarzeniu, jakim jest Ladodeja.
On mięknie i człowiek się staje bardziej sprawny, ale po pewnym czasie zmięknienia i zmiany glejaka płyn,
Zakochałem się w tym festiwalu, ponieważ w zeszłym roku byłem na nim pierwszy raz i od tamtej pory nie mogłem się już doczekać, kiedy będzie następne takie piękne wydarzenie.
<clears throat> organizm chce wyrzucić ten płyn na zewnątrz. I jest atak glejaka i człowiek umrze. To wszystko Państwo macie w książce. Nie tylko to, bo jest, na przykład nie powinno się brać, jeść dużej ilości czosnku u osób, które są chore
Zeszłego roku, kiedy właśnie po raz pierwszy na taki festiwal przyjechałem ze swoimi roślinami, w tym roku postanowiłem, że będę właśnie podróżował z moimi bohaterami po takich festiwalach,
na serce, bo znajdziemy się w szpitalu, proszę. I tak dalej, i tak dalej. To jest całe... <coughs> Książkę napisałem 30 lat temu, proszę Państwa, i cały czas śledziłem, cały czas dodawałem i usprawniałem metodę, tak żeby ona nie mogła zaszkodzić.
żeby troszeczkę więcej Państwu o tych roślinach powiedzieć, żebyście mogli też ewentualnie po sobie zostawić coś dla przyszłych pokoleń.
Eugeniusz Ufnas, odkrywca tej metody Polak,
Jak już Ola powiedziała, <clears throat> moja fascynacja i to, czym się zajmuję, zaczęło się od właśnie książek Dzwoniące cedry Rosji i pięknego przekazu, jaki w tej książce pozostawiła główna bohaterka Anastazja.
przepraszam bardzo, sam zabronił wydawać swojej publikacji, bo wiedział, że nie ma wszystkich informacji i zastrzeżeń. Po prostu się bał, był pułkownikiem Wojska Polskiego. Natomiast ja się podjąłem dalszego rozpowszechnienia i obecnie jest pełne bezpieczeństwo, że Państwu się nic nie stanie.
Myślę, że to gdzieś tak było 17 lat temu, kiedy poczułem, że coś się ze mną dzieje i zacząłem poszukiwać.
No bo wyobraźcie sobie, jak to działa. Oparzyliście się, jeżeli posmarujecie rękę maścią, to będziecie mieli <laughs> ślady do końca życia.
Mimo tego, że kiedyś próbowałem czytać książki, to po przeczytaniu dwóch, trzech stron po prostu zasypiałem.
A tutaj zaczerwienie mija, albo jak jest bardzo silne oparzenie,
A w moim życiu zaczęło się dziać coś takiego, że w przeciągu roku przeczytałem,
<clears throat> pojawia się nowa skóra i po pewnym czasie nie ma w ogóle śladu.
jak na mnie w ówczesnym czasie, rekordową ilość książek, a było ich chyba ze 30 albo nawet i 40.
Ale proszę Państwa, temat jest taki. Zacząłem się zastanawiać, proszę Państwa,
Gdzieś po prostu czułem jakąś chęć poszukiwania i zmiany.
jak to jest i jak rozumieć słowa Jezusa,
I wisienką na torcie była oczywiście książka o Anastazji.
który, proszę Państwa, słowa Jezusa, który przewidział stosowanie tej metody.
Ja w tą książkę wszedłem na 100%.
Można to udowodnić w bardzo prosty sposób.
Ja po prostu czytając tą książkę, ja się w nią bardzo mocno zagłębiłem i ta książka zadziałała na mnie.
Zaraz Państwu przeczytam słowa Jezusa.
Zresztą w tej książce jest to napisane, że ona po prostu na nas będzie w taki sposób oddziaływać.
Tak, utykam te nowe informacje, nowe wiadomości.
I ona na mnie zadziałała na
Utykam te nowe informacje i wiadomości.
Były wtedy bardzo duże zmiany w moim życiu.
Pamiętajmy, że jest płytka CD. Ja pokazuję, jak układać ręce na głowie.
Że ona na mnie zadziałała w ten sposób, było to, że ja zacząłem pisać wiersze.
Na płytce 20 punkt.
Nie wiedziałem, co się wtedy ze mną dzieje, bo dzisiaj z perspektywy czasu, jak ja na to sobie tak patrzę, to jest fajne.
Ale proszę Państwa, też są osoby wyleczone. Kilkanaście osób mówi o swoich wyleczeniach, również wyleczeniach z nowotworu.
Natomiast
Już cytuję.
Jeżeli coś się z nami dzieje, no to wtedy nie za bardzo wiemy, jak to ugryźć, o tak bym to powiedział.
Już cytuję. Święty Marek,
I kwestia była właśnie tego, że jak gdy zacząłem pisać te wiersze, to wiedziałem, że ta książka na pewno na mnie zadziałała.
Nowy Testament, ale tłumaczenie z hebrajskiego, bo niestety tłumaczenie z łaciny jest inne. Przepraszam, nie z hebrajskiego, z greckiego.
Później miałem taki bardzo fajny, piękny przekaz, żeby właśnie te wiersze wyciągnąć z szuflady i wydać w postaci tomiku wierszy i żeby zacząć uprawiać cedry.
Pozmieniali tam oczywiście, żeby było dla siebie lepiej. Mówię o Kościele katolickim. Chociaż oczywiście większość księży jednak zagląda do tłumaczenia z greckiego,
To może tyle o mnie. Teraz o głównych bohaterach mojego wystąpienia.
do tłumaczenia pierworodnego.
Jeżeli chodzi o cedry syberyjskie, to ja może tak troszeczkę
Węże brać będą, a co by śmiertelnego pili nie zaszkodzi.
z takiej informacji, że co to jest za drzewo.
Kompletna bzdura by się wydawało. Co mają węże, tak, do...
Jest to roślina z rodziny, jest to roślina z rodziny iglaków.
A jeszcze co, truciznę usuną, czy co? Ale jeżeli uzmysłowimy sobie, że uczniowie Jezusa nie mieli tej wiedzy, którą miał Jezus,
Nazwa łacińska to jest Pinus cembra var sibirica, ale też w przekazach mamy taką informację, że to jest Pinus cembra bezowa.
i jeżeli dodamy, iż Jezus wiedział o falach elektromagnetycznych, które budują i kształtują nasze organizmy, o tym polu elektromagnetycznym, który odkrył dr Burr, ale również ksiądz katolicki Włodzimierz Sedlak kilka książek poświęcił o tym, że Bóg stworzył świat, posługując się falami elektromagnetycznymi, to wtedy nam to będzie bardzo pasowało.
Nazwa łacińska tego drzewa. Jest to roślina z rodziny Pinus. Ona rośnie bardzo podobnie do polskiej sosny. Bardzo dużo osób, które podchodzą do sosny, mówią: o, to jest sosna. Tak, bo to jest właśnie drzewo z rodziny Pinus i ono bardzo podobnie rośnie do polskiej sosny, tylko że 4 razy wyżej.
Zamiast węży my mówimy, fale elektromagnetyczne brać będą, a co by śmiertelnego pili nie zaszkodzi.
Później, gdy owocuje, to ma <clears throat> szyszki, w których mamy orzeszki
Bo jeżeli nawet jeśli się zatrujemy czymkolwiek,
cedrowe, piniowe.
miałem taki przypadek, że pracowałem w Parku Kultury w Powsinie i moja znajoma koleżanka z pracy
Także to drzewo rośnie bardzo podobnie do naszej polskiej sosny. Jeżeli chodzi o właściwości tego drzewa,
za dużo proszku wzięła z miłości,
do mnie najbardziej przemawiają przekazy ludowe.
no i była nieprzytomna, taka półprzytomna.
Jeszcze do niedawna
Kazałem jej ręce trzymać na głowie, wymiotowała i była zdrowa.
bardzo mocno szukałem takich informacji naukowych, bo jest bardzo dużo niedowiarków.
Także
Każdy jak gdyby z takiego punktu widzenia naukowego chciałby, żebym mu powiedział
to pole elektromagnetyczne usunie, wyrównanie tego pola elektromagnetycznego spowoduje usuwanie wszelkich substancji niewłaściwych, trujących, również tych, które przeszkadzają w prawidłowej pracy organizmu, też w układzie nerwowym, też na przykład po preparatach, które biorą dzieci i często wpadają w autyzm.
albo może przytoczył jakieś badania naukowe, że to drzewo ma taką piękną energię. Troszeczkę odstąpiłem od tego mojego planu, bo gdy biorę do ręki pierwszy tom książki Anastazji, to jest bardzo piękna informacja, która mówi, gdzie Anastazja powiedziała, że jestem dla tych, dla których jestem.
<coughs> I dalej idziemy. Na niemocne ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Niemocny to kiedyś był uważany za choroby, czyli na choroby ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą.
I sobie tak pomyślałem, że ja te drzewa uprawiam dla tych, Którzy chcą te drzewo po prostu kupić.
I Jezus wyraźnie tutaj zauważa samoleczenie metody BSM, że będzie znane.
Dla tych, którzy chcą po sobie coś zostawić. Czyli jest dla tych, dla których jestem.
Dlaczego będzie znane? Bo jest je bardzo prosto udowodnić, zobaczyć na sobie, tylko musi wejść to samoleczenie do kanonów lecznictwa.
Mógłbym tutaj położyć 10 tomów badań naukowych odnośnie tego drzewa, bo jest bardzo bogata literatura odnośnie tego drzewa, ale jeżeli ktoś nie nosi do swojej przestrzeni tego drzewa, to nawet 10 tomów mu pomoże.
Na to oczywiście nie pozwoli biznes medyczny, ale my ominiemy biznes medyczny, dlatego że ja już jestem w czasie rozmów
Takim głównym pięknym przekazem, który też jest zawarty w książkach, jest informacja, że Bóg stworzył cedr syberyjski w celu gromadzenia energii kosmosu.
z lekarzami księżmi,
Na czym polega prawdziwe tego
którzy praktycznie jedyni rozumieją słowa Jezusa.
Czyli dniem i nocą cedr syberyjski igiełkami przyjmuje energię z kosmosu.
Inni księża mają opór. Ale ksiądz, lekarz natychmiast to zrozumie, a szczególnie też ludzie nauki z Kościoła, dlatego że <laughs> tak jak mówiłem, Włodzimierz Sedlak, wszyscy znają biofizyka słynnego Włodzimierza Sedlaka, księdza, który pisał o budowie świata
Gromadzi w sobie pełne spektrum tej energii. Kiedy brakuje jej w kosmosie lub na Ziemi, cedr oddaje tą energię. To jeden z energetycznych gigantów drzew potrafi wypromieniować skoncentrowaną czystą energię, która będzie powstrzymywać swoimi strumieniami każdy przejaw zła.
za pomocą fal elektromagnetycznych.
W tych kilku zdaniach jest jak gdyby zawarta dla mnie pełna informacja, co to drzewo robi.
To będzie ukrywane, dopóki medycyna będzie taka, jaka jest i czym ona będzie gorsza, tym ludzie bardziej będą się skłaniać do medycyny naturalnej i do wielkiego odkrycia pól elektromagnetycznych, pól życia.
I to jest tylko taka kwestia, że jeżeli to drzewo przez cały swój czas gromadzi tą czystą energię kosmosu, a to drzewo długowieczne, ono żyje 300-500 lat, nawet i dłużej.
Jakieś pytania, proszę Państwa?
Czy to jest tylko jedno
To proszę sobie wyobrazić,
Nie, jest 8
ułożenie na
jaką ono ma potężną w sobie siłę.
pozycji ułożeń dłoni, bo na przykład wzrok leczymy trzymając rękę z tyłu, tak zwaną pozycję ustną.
Anastazja też mówi, że jest kwestia jak gdyby tutaj tego dzwoniącego cedru.
Jest 8 pozycji ułożeń dłoni. A tutaj, jak Państwo widzieliście, jak ktoś tak przyłoży rękę, to co robi?
Na czym polega siła dzwoniącego cedru? Czyli wiemy, że wszystkie cedry, one gromadzą tą energię i też ją oddają.
Usypia. Na sen, na bezsenność.
Ale są wyjątki. Czyli taki cedr, który cały czas gromadzi tą energię w sobie, on jej nie oddaje.
Ktoś nie może usnąć, cierpi bardzo na bezsenność. Na nerwice i stresy pozycja pierwsza. I nie tylko.
On ją cały czas trzyma w sobie.
Nie, nie, nie. To wszystko sobie Państwo wymierzycie, bo to jednak trzeba mieć dosyć dokładnie trzymać te dłonie.
I kiedy on zaczyna dzwonić, a dzwoni przez 3 lata, czyli człowiek ma 3 lata na to, żeby taki dzwoniący cedr ściąć z pełną kumulacją tej energii.
No bo jak przesuniemy rękę, a szczególnie w pozycji pierwszej, proszę zobaczyć, tylko centymetr przesuniemy. I tu się ręka odchyla i nie zakrywa nam rdzenia pnia mózgu.
Jeżeli to drzewo nie zostanie ścięte, ono wtedy spala tą energię przez 27 lat.
Też trzymamy rękę w ten sposób, jeżeli ktoś straci przytomność, tylko tutaj trzeba uważać, żeby nie było wylewu krwi do mózgu, bo jak będzie wylew, to go wykończymy.
Też mam takie pytania, czy ja Dzwoniący cedr.
Nie wolno trzymać ręki W przypadku wylewu krwi do mózgu.
Wtedy mówię, że za 300 lat odpowiem na to pytanie, może pan usłyszy.
Wszystko jest w książce, nie musimy się bać, ale bez przeczytania książki
Natomiast to nie ma nic wspólnego z żadnym takim dzwonkiem.
proszę nie stosować samemu i też nikomu nie polecać.
Po prostu to drzewo wydaje takie burczenie jak słup wysokiego napięcia.
Uwagi ogólne i wskazania, przeciwwskazania to jest Biblia.
I to właśnie jest kwestia tej pełnej energii, która jest w
O, tych wydań było bardzo dużo.
tym drzewie. Pan Aleksander też mówił, że w jednej gałązki cedru jest więcej energii niż we wszystkich tych instalacjach i urządzeniach wymyślonych przez człowieka.
Nie, no to jeżeli pani nie ma, no to nie, to trzeba mieć nowe wydanie, ale to jest wszystko tanie, to kosztuje około 30 zł. I proszę nabywać książkę w księgarniach wysyłkowych.
Czyli to jest tutaj kolejny przykład na to, jaką moc ma to drzewo i jak warto przebywać w naturze.
Tak, nie mam, nie wziąłem, śpieszyłem się, byłem zmęczony i zapomniałem. Tak, chociaż samochodem przyjechałem. Tak to bywa. No.
Jeżeli chodzi o to drzewo, oczywiście po
Jeszcze pytanie mam, bo teraz a propos tego,
Ale to jeszcze skończę, nie problem, proszę Państwa, wszystkie księgarnie wysyłkowe mają tą książkę.
15-20 latach wydaje szyszki, gałąź, pod którą witamy.
22 rok, proszę szukać, około 30 zł z wysyłką.
Tak też właśnie moja przedmówczyni mówiła o
I proszę Państwa, świat książki ma też.
bardzo ważnym temacie
Samoleczenie metodą BSM, Piotr Lewandowski.
natomiast olej cedrowy właśnie z orzeszków jest bardzo dobrym produktem, który właśnie odpowiada na te wszystkie elementy.
22 rok. Tak, tak. A świętych twórców religii dałem tutaj tylko po to,
Kolejnym bardzo takim fajnym przekazem
żeby powiedzieć, przekazać ludziom, że niezależnie kto jaką religię wyznaje,
ludowym jest to, że rdzenni mieszkańcy Syberii mają bardzo duży szacunek do tych drzew i powtarzają to z pokolenia na pokolenie, żeby
to proszę Państwa, tak samo mu pomoże jak ten, kto jest chrześcijaninem.
wie pan co chciałem zapytać, bo
dbać o to drzewo, bo jest ono jak matka.
teraz mi się przypomniało a propos tych rąk, że gdzieś słyszałem, ale nie wiem skąd, jakie źródło, że było takie opowiadanie, nie wiem, czy na rekolekcjach, czy gdzieś, że w czasie II wojny światowej była jakaś wioska ludzi, gdzie właśnie nie chodzili do lekarza i byli znani z tego.
Ochroni i wyżywi. Czyli tutaj jest kwestia energii, o której powiedziałem, i też wspomniałem o orzeszkach, które są źródłem wielu witamin.
I Niemcy po prostu tak ich się bali, że wystrzelali wszystkich, bo oni cały czas nakładali ręce.
Wczoraj przyszła taka pani do mnie z małym chłopcem i kupiła cedr.
I teraz mi się to przypomniało, że coś takiego było. Czy pan słyszał coś takiego?
I temu małemu chłopcowi powiedziała: słuchaj,
Znaczy ja
Tylko nie wiem w jakim kraju, nie wiem gdzie,
jak będziesz dorosły, to pomożesz
nie słyszałem, to jest całkiem możliwe.
ale takiego gdzieś tam, nie wiem gdzie.
ona da ci dużo energii.
Z tym, że to były, raczej słyszałem o zielonoświątkowcach, którzy mieli taki rytuał trzymania rąk na głowie i uzdrawiania, no ale to miał uzdrawiać Bóg.
Z tego drzewa podniesiesz, wyłuskasz sobie orzeszki i sposobem będziesz pełen energii i można sladkie Kolejny taki przekaz
A to trzymanie rąk uzdrawia.
No bo tak,
to jest
Samo rąk,
ja tę rękę tam to
kwestia jak gdyby już
tylko rąk.
pamiętam, nie?
tej energii w lesie, który Jest takie bardzo fajne powiedzenie, że w lesie jodłowym najlepiej jest pracować, a w lesie brzozowym najlepiej się bawić, a w lesie cedrowym modlić się do Boga.
Jeszcze w niektórych cerkwiach jest tak, że Pop przy spowiedzi trzyma ręce na głowie. To tylko tyle wiem. Natomiast to jest całkiem możliwe, bo ja tutaj też u mnie, ja prowadzę taki kanał YouTube, gdzie rozmawiam z wyleczonymi, z tym, że nie pokazuję ich twarzy, no bo jeszcze się ludzie krępują, nie wszyscy, ale się krępują.
Czyli tutaj mamy też kwestię tego, jak to drzewo działa. Teraz może troszeczkę powiem o tym,
Rozmowy mam z wyleczonymi
jak zajmuję się tymi drzewkami.
i proszę Państwa, jeden z wyleczonych powiedział mi, że też widział, jak taka dwie rodziny sobie ręce kładą na głowie i leczą się głównie właśnie z oparzeń i
Najpierw opowiem taką historię, która przydarzyła mi się 3 tygodnie temu. Podszedł do mnie taki młody chłopak, i tak z komentarzem ale komercja.
z ran.
Powiem wam, zagotowałem się tak, że normalnie nie wiedziałem, co mam powiedzieć.
Ale znają całą metodę, tylko że i też rozpowszechniają między sobą.
Stał obok mnie kolega i próbował ratować mnie w tej sytuacji.
Szczególnie obecnie teraz kierowcy zaczęli rozpowszechniać, bo bardzo dużo mam kierowców, którzy sobie kręgosłup wyleczyli.
Bardzo się tym zdenerwowałem. Później powiem wam, że troszeczkę zrobiło mi się przykro, bo pomyślałem sobie, przyszedłeś gościu, coś takiego powiedziałeś, a nawet nie zapytałeś się, jak ja to robię.
Uniknęli operacji przepukliny kręgosłupa. Także to się rozpowszechni. Tylko nie możemy
Ile kosztuje mnie to praca, jak to wygląda.
krytykować słów Jezusa, zaakceptować się
A powiedziałeś, że to komercja. Roślinki w ładnych doniczkach i tak dalej.
i zgłaszać się. Mam nadzieję, będziemy do księży,
Później dopiero przyszła do mnie taka wdzięczność.
którzy są lekarzami.
Właśnie za tego gościa, który przyszedł i powiedział, że to komercja.
Jestem w kontakcie.
Bo pomyślałem sobie, że może jest tak, że gdy on zobaczył roślinki w ładnych doniczkach, porozstawiane równiutko, to pomyślał sobie tak samo.
Tak? Wszystko jest w książce. 20 minut zabieg i będziemy, jeden zabieg i działanie trwa 4 godziny. Po 4 godzinach możemy wznawiać trzymanie rąk.
Mówię, to ja wtedy powiem, jak ja to robię. Żeby ktoś nie pomyślał, że
Z tym, że proszę Państwa, no nie możemy przeziębić metody.
komercja. W jakiś sposób
Czyli że jeżeli na przykład idziemy do sauny, to możemy trzymać ręce, ale nie możemy pójść do zimnej wody.
znaczy się tak, każdy ma swoje jakieś tam miary. Jeżeli dla kogoś to będzie komercja, to będzie komercja.
Jeżeli jesteśmy po BSM-ie i idziemy do sauny, to nie możemy się moczyć w zimnej wodzie, bo będzie przeziębienie albo się złapie reumatyzm.
A jeżeli ktoś zrozumie, jak ja to robię, no to ja jestem dla tych, co odpowiedzi jestem. Ja bardzo dużo korzystam z takiej wiedzy
Trudny do wyleczenia, ale da się też wyleczyć.
ludzi, którzy uprawiają rośliny, wysiewają rośliny.
Wszystko jest w książce, wszystko.
Z takiej wiedzy
Tak, słucham.
Ja mam takie pytanie właśnie, bo ja miałam jedno z pierwszych wydań.
ludzi, którzy prowadzą gospodarstwa szkółkarskie.
Mówiła pani.
Moje dzieci uwielbiały, jak ja przykładałam ręce, szczególnie jak były chore.
Z tego też powodu jest to, ja wtedy mogę jak gdyby
Ale one to uwielbiały, im to bardzo mocno pomagało, faktycznie. Tylko problem był w tym, że ja się bardzo źle potem czułam.
te drzewka
O co?
A, bo pani niby zbierała tą chorobę.
w dobrym systemie jak gdyby uprawiać.
Ja brałam do siebie, tak.
To trzeba, <laughs> z tego wynika, jest to jakby nowe doświadczenie.
Bo teraz jest sytuacja taka, że okej, mógłbym rozsypać ziarno do wody.
Z tego trzeba wynika, że jeżeli trzymamy choremu, na przykład dziecku, to później sobie trzymajmy.
Myślę, że połowa zjadłyby na wiosnę roślin, a drugą połowę na wiosnę wydziobałyby ptaki.
Tak, ale jak się ochronić?
Bo w tym roku ptakami po prostu nie mogą się ochronić.
No, chyba się nie da ochronić. Da się ochronić dopiero jak pani podtrzyma 20 minut dziecku i później 20 minut sobie.
Zauważyłem po prostu siatki cieniujące, bo nie mogą sobie dać rady z ptakami.
A sobie, no czyli jest.
Sobie, sobie, tak.
Tak mi to
Możliwe, to jest wszystko możliwe, bo choroby wędrują, tak?
Ta roślinka ma 3 lata.
A dlatego lepiej
Czasami jak to wiązać się sobie 3 lata.
trzymać samemu sobie.
I ona już jest w trzecim Wysiewamy do takich multiplatek, jak na wiosnę można kupić rozsadę pomidora.
No oczywiście jak jest małe dziecko, to trzeba jednak mama czy tata powinien podtrzymać.
Coś takiego.
Ale pani tutaj zawsze coś nowego się dowiemy.
W tej multiplatce sadzimy przez rok. Tam już roślinka rośnie i tam się zawiązuje system korzeniowy.
Zauważyła bardzo ważną rzecz, że choroba może przeskoczyć. To wtedy sami sobie trzyma.
W drugim roku przesadzamy to do większych multiplatek.
No bo właśnie ja miałam podobne pytanie, co z osobą, która, bo to nas mocno obciąża, lecząc podobno pomagając ludziom nieświadomym, a szukającym i nieumiejącym sami sobie.
Czyli roślina nadal rośnie i dalej rozwija się system korzeniowy. W trzecim roku przesadzamy do takich doniczek. I tak wygląda drzewko trzyletnie. Tam obok, z tej doniczki przesadzamy do tamtej doniczki.
Potem to, co pani mówi, jak potem tą samą metodą, to pan mówi komuś, a samemu
I teraz jeżeli ktoś mówi, że to jest komercja, to jest jego sprawa.
No nie, ale to, proszę Państwa, to tak nie jest, że to wszyscy zaraz będziemy tak mieli, że jak my będziemy leczyć kogoś, to nam się tam będzie działa krzywda.
Ja dbam o to, żeby roślina rosła i miała system korzeniowy. Jeżeli ktoś ode mnie kupuje taką roślinę i ją odpowiednio posadzi, to ona się na 100% przyjmie.
Nie, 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 nie. To rzadkość jest, ale może być, może się zdarzyć. Ale rzadko.
Jeżeli ja mówię o takiej siewce, nie wiem, czy kiedyś próbowaliście
Jeden ma inklinację do pobierania energii, drugi nie.
wykopać drzewko, które jest odpowiedni, samo się gdzieś wysiało.
Innej osoby, także
Jeżeli się przyjęło
dlatego proszę Państwa,
ponieważ tam już jest zupełnie inny system korzeniowy. To drzewo sobie rośnie jak wolno.
nie, to od samego siebie. Sama Pani ma energię, wypromieniuje Pani na zewnątrz i tyle.
I teraz, żeby takie drzewko się przyjęło, to ja zalecam, żeby sadzili siewę.
Nie robi Pani na głowie inkubator, ciepło i wilgotność <clears throat> daje Pani i tyle.
To jest najlepszy czas do sadzenia.
Najlepiej dzieciom.
Z tego powodu, że jesienią drzewo skupia się na korzeniu.
No i pamiętajmy, że leczymy te zwierzęta. To żadna wiara.
Wiosną ono dba o to, żeby było pięknie.
Leczymy te zwierzęta, psy, koty.
A jesienią jak gdyby idzie do korzenia i ono tam skupia się na korzeniu, na tym, żeby przetrwać
Zwierzęta naszych przyjaciół mniejszych. Ale dobra, trzeba mieć nowe wydanie książki tutaj.
w trudniejszych latach, jakim jest zima. Dlatego
No nie mam, ale to nie problem, żeby do Bonito, czy tam do, tak, do innych księgarni wysyłkowych.
kilka słów o tym właśnie, to robi, ja doprawiam i
Świat książki ma też.
żeby nam się przyjęło.
Dobra.
Jest to ubiór, to jest roślina kwaśnolubna.
No kończymy.
Ja zawsze zalecam, żeby wykopać duży dół.
Gratuluję, proszę Państwa, i tym, którzy nie znają metody.
Tą ziemię mieszamy ten dół praktycznie cały zasypujemy i do tego sadzimy tą roślinę.
Gratuluję podwójnie, że przyjechaliście Państwo i się dowiedzieliście.
Ona jak zacznie sobie puszczać korzonki, to będziemy
Bo nikt Wam nie powie z osób zajmujących się lecznictwem, to po prostu nie zarobi.
po pierwszym roku, po pierwszym roku, po 2 latach, jak ona się dobrze ukorzeni, wtedy pokaże nam swoje.
Tu jest ten problem. Wszystkiego dobrego. Zdrowia.
swoje piękno.
Minie ten czas i każdy w swoją stronę musi dalej pójść, lecz w sercu pozostanie żal tych słowiańskich pięknych lat. Tyle jest w nas, tyle wciąż w nas prastarych snów i dróg do gwiazd. To nasza ziemia, to nasz świat, Ladodeja wita was.